Dzień dobry, witajcie w Słowie na dobry dzień. Dzisiaj po raz kolejny z samochodu, chyba tak jakoś tak się składa, że w ostatnim czasie tylko w samochodu dzielę się Słowem na dobry dzień. Kochani, dzisiaj chciałbym w tym Słowie na dobry dzień odnieść się do tego, co mówiłem w niedzielę na kazaniu, a więc mówiłem w niedzielę o tym, żebyśmy żyli w mocy Ducha Świętego, żeby Kościół żył w mocy Ducha Świętego. Żeby Kościół wrócił do korzeni i zaczął wsłuchiwać się w to, co mówi do niego Duch Święty. Pamiętacie, w Dziejach Apostolskich jest wiele fragmentów, kiedy możemy przeczytać, że apostołowie zrobili coś, dlatego że powiedział im to Duch Święty, że podjęli taką decyzję, dlatego że usłyszeli od Ducha Świętego. I my również możemy, tak jak za czasów pierwszego Kościoła, słyszeć, co mówi do nas Duch Święty. Tylko pytanie, co my z tym zrobimy? Czy pójdziemy za tym? Czy będziemy się zastanawiać, czy to jest od Ducha Świętego, czy to jest z nas, czy to jest jakaś myśl, która gdzieś nam się w głowie pojawiła? Wczoraj miałem taką sytuację wieczorem, kiedy usłyszałem wyraźny głos Ducha Świętego. Jestem w 100% przekonany, że to Duch Święty przyszedł z rozwiązaniem do pewnej sytuacji, z którą się zmagałem cały dzień. I kiedy usłyszałem ten głos Ducha Świętego w swojej głowie, kiedy przyszła ta myśl, to od razu podjąłem się zrealizowania tej myśli. I słuchajcie, efekt był zaskakujący, bo rzeczy się rozwiązały. Bo sytuacja, która była nie do rozwiązania z mojego punktu widzenia, rozwiązała się sama. Wierzę, że to było działanie Ducha Świętego. Wierzę, że to był głos Ducha Świętego, który mi odpowiedział na moje westchnienie. Bo westchnąłem do Pana, aby dał rozwiązanie, bo ja już nie widzę innego rozwiązania. I Duch Święty powiedział, idź i zrób to. I słuchajcie, w nocy ubrałem się, poszedłem, zrobiłem to, co było powiedziane przez Ducha Świętego i dzisiaj mogę cieszyć się i radować z tego, że usłuchałem głosu Pana. Słuchajmy głosu Pana w swojej codzienności, wsłuchujmy się w to, co Pan do nas mówi, dostrzegajmy Boże błogosławieństwo w swoim życiu. Radości w Panu, do zobaczenia jutro, jeżeli Bóg pozwoli.